W tym filmiku zajmuję się analizą jednego zadania z egzaminu gimnazjalnego z języka angielskiego na poziomie podstawowym z kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. Tym zadaniem jest w naszym przy-, przypadku zadanie szóste, którego polecenie brzmi: dla każdej z, opisanej, z opisanych sytuacji wybierz właściwą reakcję. Zakreśl literę A, B albo C. No my w tym filmiku skupimy się na zadaniu sześć jeden. Co powiesz na pożegnanie koleżance, która wyjeżdża na rok? Powtarzam i powtarzać będę, by czytać ze zrozumieniem, bardzo starannie, uważnie polecenia. Jest to bardzo istotne. No dobrze, mamy trzy sugerowane odpowiedzi. Jedna z nich jest odpowiedzią prawidłową. Oczywiście ktoś, kto dobrze przygotowywał się do egzaminu z języka angielskiego, nie będzie miał raczej większych problemów z wybraniem prawidłowej odpowiedzi, zakreśli ją i będzie skupiał się na kolejnym zadaniu. Natomiast osoby, które niezbyt przygotowywały się, przygotowały się do języka, do egzaminu z języka angielskiego, będą miały tutaj pewien problem i istnieje spora, spore prawdopodobieństwo wybrania nieprawidłowej odpowiedzi. No dobrze, mamy tutaj trzy zdania. Promise to keep in touch. I haven't seen you for a year. Nice to see you after such a long time. Z tych trzech zdań musimy wybrać jedno, które jest prawidłowe. Będę omawiał tutaj to zadanie z perspektywy osób, które ym, mają tylko bardzo minimalną znajomość, yy, bardzo minimalny zasób słów w języku angielskim. Promise to keep in touch. Hmm. Trudno powiedzieć, ale osoba, która zna tylko mm, bardzo podstawowe y, zwroty i słowa w języku angielskim, będzie mogła mieć problem z tym zdaniem. Promise to keep in touch, keep in touch. Hmm. Raczej będzie to trudne dla takiej osoby i sobie to zdanie podaruje. Odpowiedź B. I haven't seen you for a year. Spójrzmy jeszcze raz na polecenie. Co powiesz na pożegnanie koleżance, która wyjeżdża na rok? Aha! Może pomyśleć sobie taka osoba, która niezbyt uczyła się angielskiego. Aha, na rok? Rok?
Tutaj mamy year. Year, no oczywiście to wchodzi w skład minimalnej znajomości słów w języku angielskim. Year to jest oczywiście rok, więc możliwe, że chodzi tutaj, że to zdanie jest zdaniem prawidłowym. I haven't seen you for a year. To, to tam dajmy sobie spokój z tym, z tym zwrotem, ale tutaj jest rok i być może taka osoba zakreśli odpowiedź B jako odpowiedź, pra-, odpowiedź prawidłową. Niestety odpowiedzią prawidłową odpowiedź B nie jest. Przyjrzyjmy się teraz y, odpowiedzi C. Nice to see you after such a long time. Um, to see you after such a long time. No tutaj long time to też te wyrazy wchodzą w skład oczywiście minimalnego tutaj zasobu słów w angielskim. Długi czas, no to być może, że chodzi też tutaj o to nice to see, nice, fajnie, coś tam, nie wiem. Yy, może komuś zależy na tym, żeby wyjechała ta koleżanka na, na, na tak długo. Nie wiadomo, no ale z różnych powodów można zakreślić to zdanie jako odpowiedź prawidłową, co oczywiście będzie błędem. Dlaczego? No, ponieważ oczywiście całe clue tego, tego zadania tkwi oczywiście w prawidłowym przetłumaczeniu tych wszystkich zdań. Promise to keep in touch. Promise to keep in touch można przetłumaczyć tak naprawdę dwojako. W postaci takiego slangu, że I promise to keep in touch, że ja obiecuję, że będę w kontakcie, oczywiście w domyśle z tobą, że będziemy w kontakcie, albo jako mm, prośba wyrażona trybem rozkazującym, obiecaj, promise, że będziesz w kontakcie, to keep in touch. Ja bym to przetłumaczył jako obiecaj, że, że będziemy w kontakcie. Czy, czy obiecaj, że, że będziemy w kontakcie, że będziemy utrzymywać kontakt ze sobą. Więc jest to spora szansa, prawda, że, że ta odpowiedź będzie odpowiedzią prawidłową na to, co można powiedzieć koleżance, która wyjeżdża na rok czasu gdzieś. I haven't seen you for a year. I haven't seen you. To jest czas present perfect. O czasie present perfect możecie coś więcej przeczytać, dowiedzieć się o jego zastosowaniu, budowie na moim portalu angielski kropka wasza nauka kropka p l. I haven't seen you, nie widziałem ciebie for a year, od roku. Nie widziałem ciebie od roku. Więc nie możemy tego zdania powiedzieć komuś, kto wyjeżdża na rok.
E, raczej by to byśmy mogli powiedzieć, nie będę widział cię przez rok. Nie? Ale powiedzieć komuś, że nie widziałem ciebie przez rok czasu, to, to osobie, która będzie wyjeżdżała na rok, no to tak troszeczkę nie pasuje. Nice to see you after such a long time. Miło, to see, to jest infinitive, czyli bezokolicznik. Nice to see you. Dobrze, miło widzieć ciebie after, po such a long time, po tak długim czasie. No to też nie pasuje, bo ten czas dopiero jest przed, przed, przed nami, czy przed tą osobą, która wyjeżdża, prawda? Dlatego też odpowiedzią prawidłową jest odpowiedź A. Promise to keep in touch.